Siemaneczko, z tej strony Wilczek dwadzieścia siedem, a ja tutaj mam trzecią topkę właśnie. O, widzimy. Yy, gramy w Slither kropka i o, jak zwykle. O. What the fuck, ale się rozdzieliłem, sorry widzowie.
O!
Dobra, ale teraz wam od nowa to zagram, żebyście wiedzieli, że ja to robiłem, a nie mój brat. <clears throat> Dobra.
Czekaj.
Wiecie. Rozgrzeweczka.
Ło, ten jest pierwszy. Może byśmy jaki.
O, jak chcecie to ojej, jakoś ladżyk.
Trochę lagi masz.
O, lag. Lag serwera. <laughs> Jak to było?
Ja skręć. Skręć, skręć, skręć.
Ole lag. Czekaj.
Aha, no.
Lag serwera jest.
What the fuck? Czekajcie widzowie, bo normalnie ja tego nie mogę ogarnąć. <laughs> Nie wiem, co się dzieje normalnie.
On ma to zepsuty kompa. Przez jakiegoś głupiego kolegę, który dał mu jakieś głupie pliki.
No, <clears throat> jak, jak wam się odcinek spodoba, no to zasubskrybujcie i łapkujcie.
On to już mnie dał.
No, jak zwykle i komentujcie. I weźcie taki komentarz, że jestem chujem i to i ten.
Więc pa!
No co ty kurde? Lejkster jest głupi. <laughs> U mnie właśnie siedzi.
No.
Lejkstera nie polecam. W domu.
No.
Wszystko wam wyje z lodówki.
Już mają pustą.
Dlatego jesteśmy głodni.
I umieramy z głodu, może dajcie jak, na, jakiegoś pieniążka.
Ej, i przesyła... Ej.
Dajcie jakiegoś, chociaż dajcie złotówkę, dwa złote.
Głupi jesteś!
O, dlaczego?
Ej!
Jesteśmy głodni.
Ej, ja wam dam w linku e, mój, e, mój adres e, e, ten ulicy i przesyłajcie na ten adres właśnie paczecz, paczki.
Kejpa. No na pewno ktoś ci przyszedł.
Różne.
Już. Właśnie mnie pobił. O! O!
No kurde, wy nie możecie być ciszej.
Nie.
Dostał skop. Ej, bo cię strzelę.
Chyba i
Dobra, już jestem długi.
drugi jesteśmy, już widzę.
Długi jestem!
Drugi. Bo!
O, rozdziel.
To się nazywa Oksio!
Roz...
Jeszcze raz to zrobisz Dominikowi, to będzie na twojej głowie.
Wow! Widzicie? Właśnie tak właśnie... Wow! Patrzcie!
Tak właśnie my wygrywamy, ludziskę.
No, chyba ja.
Zamknij się.
No bardzo.
No bardzo.
O, ale był lak.
Wow, ale wległo. No.
No.
Strzelę ci w palec.
Powiem, on podnie to zdechnął, ale był lak. Przepraszamy oferty. O.
Ejku, weźcie już cicho.
Dobra.
Nie siedź na...
O, wow! Ale ładnie go załatwiłem, widzieliście?
No bo tam jest kulka.
To jest jakieś...
Dobra, trudno.
Jakby co to mój Le, Le X R i mój brat hałasują jak zwykle.
Mój Lejkster? Co? Jesteśmy zakochani i wiedziałem. Mój lejk.
No kurde no! No Boże, mi się pomyliło, dawnie.
Mój Lejkster. Nie bijcie mnie.
Odcofaj to. Bo nagram odcinek, że jesteś chamem. Że spamisz.
No dobra, ale co?
I spisz z, z matkami.
Dobra, no to na tyle w tym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie.
No, poleciaj!
I nie polecam na Xtera, jest!